Witam, panie i panowie. Mam do przekazania smutne informacje. Tutaj policja w Londynie znalazła na dzielnicy Hounslow w domu zwłoki czteroosobowej rodziny. Dwoje dorosłych, para 30-paroletnich rodziców, dziewczynka 11 lat i dziecko chyba 2 lata czy 3 lata. Z komunikatu rodziców i z komunikatu policji wynika, że nie szukają żadnych osób trzecich. Czyli można zrozumieć, że mamy tutaj po prostu do czynienia z rozszerzonym morderstwem, samobójstwem, nie morderstwem. Jakieś dalsze wiadomości i update'y będę relacjonował na bieżąco. No, pozdrawiam.